i na koniec naszego dzisiejszego spotkania epitafium dla mojego mistrza, nauczyciela i przyjaciela zmarłego przed pięcioma laty w Moskwie aktora, poety, pieśniarza Włodzimierza Wysockiego epitafium dla niego napisane w pięć miesięcy po jego śmierci zawiera elementy z jego własnej twórczości, elementy jego życiorysu oraz te szczegóły z istnienia kraju rad które wydają mi się ważne dlatego, że jest to w końcu kraj, który go zrodził i który go w końcu zniszczył i którego piętno wisi nad naszym życiem. Epitafium dla Włodzimierza Wysockiego. Do piekła w dół na złamanie karku gnam. Nikt mnie nie trzyma, nikt nie prześwietla, nie zrywa mostów, nie stawia bram. Pograni, pograni, nad przepaścią bez łańcuchów, bez wahania. Tu na trzeźwo diabli wezmą, zdradzi mnie rozsądek drań, czy dół, wspomnienia zmienią. Ostrą grań! Pograni, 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 tu mi drogi nie zastąpią, pokonani! Tylko łapią mnie za nogi, krzyczą nie idź, krzyczą stań. Ci co w pół stanęli drogi i zębami, azurami kruszą grań. To moja droga z piekła do piekła, w przepaść na łeb, na szyję skok. Boskiej komedii nowy przekład i w pierwszy krąg piekła mój pierwszy krok. Tu do mnie, tu do mnie. Ruda chwyta mnie dziewczyna swymi dłonimi. I do końskiej grzyby wiąże, szarpie grzywe rumak rży Ona, co ci jest, mój książę? Szepcze mi Do piekła, do piekła, do piekła Nie mam czasu na przejażdżki, wiedźmą wściekła Nie wiesz ty, co cię tam czeka, mówi na tocząc łzy Piekło też jest dla człowieka, nie strasznie kuś I odchodząc zawiesz sny. Piekła do piekła, wokół postaci bladych tłok Koni mnie nad nimi unosi z lekka I w drugi krąg kieruje krok Zesłani, zesłani Naznaczeni potem i sprzedani Co robicie w piekła sztolniach, brodząc w błocie, depcąc lud Czy śmierć daje ludzi wolnych znów potknut? To nie tak, to nie tak, to nie tak Nie użalaj się nad nami, tyś poeta Myśmy raju znieść nie mogli Tu nas żywioł, tu nasz dom Tu nie wejdą ludzie podli Tutaj żaden nas nie zdziesiątkuje grom Pani bagien okradę I śnieżnych pól Rozpal w kanienie Kamienie na bie. Po lewej, tam Stalin drży, podsalewa mu oczy i wąs jego profil, specjalnie tam. Kołolimy, żeby słyszał jak serca. Z piekła do piekła, lampy naftowe bawią wzrok. Podmiejska chata, mała izdebka i w trzeci krąg kolejny krok. Wchodź śmiało, wchodź śmiało, nie wiem jak ci trafić tutaj się udało. Od jak raz samowarki pipi, herbaty synu pi, samogonu z nami wypi. Zdrowy żyj, nam znośnie, nam znośnie, nam znośnie. Tak żyjemy niewidocznie i bezgłośnie Pożyjemy i pomrzemy, nie usłyszy o nas świat A po śmierci wypijemy za przeżytych W dobrej wierze parę lat To moja droga z piekła do piekła Miasto, a w mieście przy bloku blok Wciągam powietrze i chwiejny z lekka Już w twarty krąg kieruję krok Do cyrku, do cyrku, do kina Telewizor włączyć, bajka się zaczyna Mama w sklepie, tata w pasie, syn w gra. Na pionierskiej huście marzeń Gwiazdy ma. Na mecze, na mecze, na wiece. Swoje znaczki rzucać, oczy się bez piece. Sąsiad owszem, wypić można, lecz to sąsiad, brat, to brat. Jak świat światem do ostrożnych zuchta leżeć i uśmiechać się ten świat. To moja droga z piekła do piekła, na scenie Hamlet. Bok, z którego właśnie krew wyciekła, To w piąty krąg, kolejny krok. O matko, o matko, jakże mogła się mu sprzedać się tak łatwo, Zakon męża twego zabił, składzi mnie z plugami tron, Zniszczy danie lud ograli bicie w dzwon na trwogę, na trwogę, na trwogę Nie wybieraj między rządzą, z bogiem Póki czas naprawić błędy, matko, nie rób tego Stój, cenzor z dziewiątego rzędu, nie W tej formie to nie może wcale pójść To moja droga z piekła do piekła Wódka i piwo, koniak, grog Najlepszych z nas ostatnia mekka I w szósty krąg kolejny krok Na górze, na górze, na górze Chciałoby się żyć najpełniej i najdłużej o to warto się postarać, to jest nauk zrozum to Tam się żyje jak za cala i o co Na dole, na dole, na dole Szklanka wódki i razowy chleb na stole I my wszyscy tam i tutaj, tłum rozdartych dusz na pół stawcem dłości i smutek, choćbyś nawet Co dzień walił głową w stół z piekła do piekła, zwolna zapada nade mną mrok. Więc biesów, szpaler, szlak mi oświetla, bo w siódmy krąg kieruje krok. Tam milczą, dziś siedzą i na moją twarz nie spojrzą, wszystko wiedzą. Siedzą, ale nie gadają, mętnie wzrok spod powieku liśni, Żują coś moim wypadły. Na boku, więc stoję, więc stoję, więc stoję. A przed nim leży w teczce życie moje Nie czytają, nie pytają, milczą, siedzą kaszle ktoś A za oknem werble grają Znów parada, tak święto Albo jeszcze coś I pojąłem co chcą ze mną Zrobić tu i za gardło porywa mnie strach. Koń mój zniknął, aby siedmiu kręgów tłum macie w uszach i w oczach piach. Bo mnie nikt nie wyciągnie, Królestwo mnie nie będą katować i z nie mają tu jeszcze ósmy krąg, ósmy krąg, w którym nie ma już nic. Pamiętajcie wy o mnie. Co sił, co sił, choć przemyknąłem przed wami jak cień, palcie w łaźni, a skanie Przecież wrócę. Gdy zacznie się dzień.